Witamy Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej po spotkaniu 17. kolejki Betclic drugiej ligi, w którym Zagłębie Sosnowiec podejmowało Polonię Bytom. Mecz zakończył się remisem 1-1. W pierwszej części naszego pomeczowego spotkania z dziennikarzami jest z nami trener drużyny gości, pan Łukasz Tomczyk. Witam serdecznie, trenerze, i poproszę o podsumowanie tego spotkania.
Dzień dobry. No na pewno jeżeli chodzi o to spotkanie, to pierwsza połowa uważam, że całkowicie pod nasze dyktando i uważam, że no mieliśmy dużo tych sytuacji, operowaliśmy piłką, byliśmy na połowie przeciwnika, mieliśmy swoje akcje, mieliśmy bramkę nieuznaną. Z naszej perspektywy, kiedy ją oglądaliśmy na żywo, to jest bramka prawidłowa. Można też porozmawiać o sytuacji Ściślaka, czy to nie jest przypadkiem rzut karny. Tutaj pozostaje niedosyt, ale też mamy niedosyt do siebie, że powinniśmy otworzyć ten mecz i może by przeciwnik troszeczkę na swoim stadionie wyszedł do pressingu, otworzył się, zagrał coś w piłkę nożną, otworzył pewne przestrzenie, bo miał plan bardzo pragmatyczny, no, ustawić się i poczekać na kontrę. My musieliśmy operować piłką, dominować, to zawsze łatwiej się burzy, więc jestem zadowolony z tej połówki. Druga połowa uważam, że trochę był rwany ten mecz. Nie uważam, że przeciwnik nam jakoś specjalnie zagroził, bo i tak operowaliśmy piłką, mieliśmy swoje sytuacje, sytuacja Andrzejczaka, bramka, stałe fragmenty gry i tak dalej, ale mogliśmy troszeczkę więcej tu utrzymać rytmu, choć spodziewaliśmy się, że to będzie rwane spotkanie. Przeciwnik wybijał nas w każdym momencie z rytmu, kibice też robili przerwy i to powodowało, że taką płynność traciliśmy. Szczególnie ważny był dla nas ten moment, w którym strzeliliśmy bramkę, bo myślę, że na tej energii poszlibyśmy po drugą. Trochę tam straciliśmy taką płynność. Za tydzień mamy kolejne spotkanie i musimy odrobić lekcję z dzisiaj i zrobić coś więcej, żeby spotkanie wygrać. No mamy, bynajmniej ja też to powiedziałem zawodnikom w szatni, mam olbrzymi niedosyt. Jesteśmy drużyną ofensywną, zorganizowaną w każdej fazie gry i powinniśmy tutaj wygrać, szczególnie tak jak wyglądało to dzisiaj spotkanie. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jakieś pytania z sali? Jeżeli nie, to dziękuję za udział w tej części konferencji i za chwilę wracamy z drugą.